Na niebieskie sklepienie, na niebo wysokie, złoty wyszedł księżyc, złoty wyszedł księżyc, przykrył się obłokiem. Patrzy księżyc na pola, ludziom się dziwuje, że zimną nocą bieżą, zimną nocą bieżą, gorzko się frasuje. La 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 la. Ty się nie smuć, księżycu, spójrz na brzask płonący. Gwiazdę, co rozbłyska, gwiazdę, co rozbłyska światłem gorejącym. Gwiazdę, co rozbłyska, gwiazdę, co rozbłyska światłem gorejącym. A pod gwiazdą niewiasta dzieciątko piastuje. Królowa królewicza, królowa królewicza wszechświata całuje. Królowa królewicza, królowa królewicza wszechświata całuje. Poszedł księżyc z ludkami, czołem się ukorzył i srebrzystą poświatę u stóp Pana złożył. Ni kadzidło, ni mirę, ni złoto darował, lecz sukienkę srebrzystą z blasku ofiarował. Blady powrócił księżyc, słonko go ubrało i w królewskie szaty, i w królewskie szaty hojnie przyodziało.